Czterdziestopięcioletni Koyan Sapa przez osiem lat nie dotknął kobiety, nie powiedział więcej niż trzy słowa dziennie, nie otworzył drzwi nikomu po zmierzchu. Ale tej nocy, gdy usłyszał płacz pod starym dębem i zobaczył ciężarną dziewczynę Winona Luta, zostawioną na śmierć, musiał wybrać między swoim strachem a jej życiem. Wiatr szarpał wysoką trawą na prerii Kızıldere, a księżyc ukrywał się za chmurami jak stary człowiek za zasłoną wspomnień. Koyan Sapa stał na progu swojej samotnej chaty, patrząc w ciemność, której nauczył się nie bać przez ostatnie osiem lat. Jego skóra była spękana jak stara skóra, a włosy przedwcześnie posiwiały od żalu. Ręce miał silne od codziennej pracy z końmi i bydłem, ale serce zimne, jak kamień położony na grobie. Osiem lat temu jego życie skończyło się wraz z ostatnim oddechem jego żony Ayana. Była piękna, jak wiosenny poranek, silna jak rzeka po deszczu i kochała go z taką siłą, że Koyan wierzył, że nic nie może jej zabrać. Ale gorączka przyszła nocą i zabrała ją w trzy dni. Koyan pamiętał każdą chwilę jej śmierci, jak trzymała jego rękę, jak szeptała jego imię, jak jej oczy gasły powoli jak świeca na wietrze. Pamiętał też, jak kopał jej grób własnymi rękami, bo nie mógł znieść myśli o tym, że ktoś inny dotknąłby jej ciała. Od tamtego dnia Koyan zbudował wokół siebie mur, nie z kamieni, ale z milczenia. Pracował od świtu do zmierzchu na swoim rancho. Dbał o zwierzęta, naprawiał ogrodzenia, ale z nikim nie rozmawiał. Gdy ktoś przychodził kupić konia lub bydło, Koyan kiwał głową, brał pieniądze i zamykał drzwi. Ludzie z Kızıldere nazywali go cichym, ale Koyan wolał to od współczucia, od pytań, od próśb o pomoc. Ból był jego jedynym towarzyszem, a samotność jedyną pewną rzeczą na świecie. Tej nocy, jak każdej innej, Koyan sprawdził zamki, zgasił światła i przygotował się do kolejnej nocy pełnej koszmarów. Ale gdy kładł się do łóżka, usłyszał coś, co zatrzymało mu serce. Płacz. Cichy, rozpaczliwy płacz kobiety. Koyan najpierw pomyślał, że to wiatr, albo jego wyobraźnia. Osiem lat samotności potrafiło robić dziwne rzeczy z umysłem. Ale dźwięk powtórzył się. Wyraźny, ludzki, pełen bólu. Wstał z łóżka, założył buty i wziął latarnię. Wyszedł na zewnątrz. Jego serce biło szybciej niż przez lata. Płacz dochodził z kierunku starego dębu, który rósł na granicy jego posiadłości.
To było wielkie, stare drzewo, które pamiętało czasy, gdy ziemia należała jeszcze do rdzennych mieszkańców. Koyan często siadywał pod nim w młodości z Ajaną, planując przyszłość, marząc o dzieciach. Gdy zbliżył się do dębu, zobaczył ją. Młoda kobieta, może dwadzieścia lat, siedziała oparta o pień drzewa. Jej ciemne włosy były splątane, sukienka podarta, a na twarzy miała siniaki. Ale to, co zatrzymało Koyana, to jej brzuch. Był ogromny, okrągły. Kobieta była w bardzo zaawansowanej ciąży. Proszę, szeptała, patrząc na niego wielkimi, przestraszonymi oczami. Pomóż mi, moje dziecko. Koyan cofnął się o krok. Przez osiem lat unikał kontaktu z ludźmi, zwłaszcza z kobietami. Ale ta dziewczyna wyglądała, jakby umierała. Jej oddech był płytki, na czole miała pot, a ręce drżały. Winona Luta, wyszeptała, pokazując na siebie. To moje imię. Winona Luta. Koyan rozpoznał imię, oznaczało pierwsza córka w języku rdzennych mieszkańców. Ale dziewczyna wyglądała na mieszankę krwi. Może Meksykanka z rdzennymi korzeniami. Gdzie jest twoja rodzina? Zapytał Koyan ostrożnie. Winona Luta potrząsnęła głową. Łzy spływały po jej policzkach. Nie mam nikogo, tylko moje dziecko. Wtedy Koyan zobaczył krew, ciemne plamy na jej sukience, pod nogami. Kobieta rodziła. Tutaj pod drzewem sama. Ale historia dopiero się zaczynała, bo Koyan nie wiedział, że ta noc zmieni nie tylko jego życie, ale życie całej doliny Kızıldere. Koyan stał przez chwilę w bezruchu, walcząc z samym sobą. Każdy instynkt krzyczał mu, żeby odszedł. Ale gdy zobaczył, jak Winona Luta chwyciła się za brzuch i krzyknęła z bólu, coś w nim pękło. Cholera! Mruknął pod nosem i klęknął obok niej. Nie miał pojęcia o porodach. A Jana nigdy nie była w ciąży. To była jedna z jej największych trosk przed śmiercią. Ale Koyan widział, jak rodzą się zwierzęta i wiedział, że potrzeba ciepła, czystości i spokoju. Chodź, powiedział, pomagając Winonie wstać. Do mojego domu. Winona była tak słaba, że ledwo mogła chodzić. Koyan musiał ją nieść przez połowę drogi do chaty. Była lekka jak pióro, zbyt lekka dla kobiety w ciąży. Ile dni nie jadła? W chacie Koyan rozpalił ogień i zagotował wodę. Przygotował czyste prześcieradła i ręczniki. Winona leżała na jego łóżku. Jej oddech był szybki i płytki.
Moje dziecko nadchodzi, szeptała, chwytając jego rękę. Proszę, nie pozwól mi umrzeć. Nie umrzesz, odpowiedział Koyan, chociaż sam w to nie wierzył. Twoje dziecko będzie żyć. Poród trwał całą noc. Koyan nigdy nie zapomniał tej nocy. Krzyków Winony, jej łez, sposobu, w jaki ściskała jego rękę tak mocno, że zostawiła ślady paznokci. O świcie urodził się chłopiec. Mały, ale zdrowy. Płakał głośno, jakby protestował przeciwko temu srogiemu światu. Koyan wziął go w ramiona i po raz pierwszy od ośmiu lat poczuł coś innego niż ból, zdumienie. Jest piękny, szeptała Winona, patrząc na syna. Jak się nazywasz? Koyan Sapa, odpowiedział. Dziękuję, Koyan Sapa. Dziękuję za uratowanie mojego syna. Koyan spojrzał na kobietę i dziecko. W świetle poranka Winona wyglądała jeszcze młodziej. Miała może dziewiętnaście lat, była wychudzona, ale w jej oczach było coś nieugięte. Gdzie jest ojciec? Zapytał ostrożnie. Twarz Winony stwardniała. Jest martwy, powiedziała cicho. Dla mnie. Koyan nie naciskał. Rozumiał, że niektóre historie są zbyt bolesne, żeby je opowiadać od razu. Tego ranka Koyan po raz pierwszy od ośmiu lat przygotował śniadanie dla więcej niż jednej osoby. Zrobił owsiankę z mlekiem i miodem, a Winona jadła z takim apetytem, jakby nie jadła od dni. Czy mogę zostać? Zapytała, gdy skończyła. Tylko na kilka dni, dopóki nie będę silna. Koyan wahał się. Pozwolić obcej kobiecie zostać w jego domu? To było przeciwko wszystkiemu, czego nauczył się przez ostatnie lata. Ale gdy spojrzał na dziecko śpiące w ramionach Winony, na jej zmęczoną twarz, na sposób, w jaki próbowała ukryć swój strach, nie mógł powiedzieć nie. Trzy dni, powiedział w końcu. Tylko trzy dni. Winona skinęła głową z wdzięcznością, ale w jej oczach Koyan zobaczył coś, co go zaniepokoiło. Ulgę tak wielką, że wyglądała prawie na rozpacz. Pierwsze trzy dni były najtrudniejsze. Koyan był przyzwyczajony do swojej rutyny. Śniadanie o piątej, praca do zmierzchu, kolacja w milczeniu, sen o dziesiątej. Teraz jego świat został wywrócony do góry nogami. Winona wstawała przed świtem, żeby nakarmić Miguel. Koyan słyszał jej ciche śpiewanie przez ścianę, melodie, których nie znał, ale które brzmiały jak kołysanki jego matki sprzed lat. Gdy schodził na śniadanie, ona już miała gotowe tortille i gorącą kawę.
Nie musisz dla mnie gotować, mówił, ale jadł wszystko, co mu podała. Lubię gotować, odpowiadała. To sprawia, że czuję się potrzebna. Koyan obserwował, jak Miguel rośnie z dnia na dzień. Dziecko było spokojne, ale czujne. Gdy Koyan przechodził obok, Miguel śledził go oczami, jakby próbował zrozumieć tego wielkiego, cichego mężczyznę. Pewnego wieczoru, gdy Winona karmiła dziecko, Miguel wyciągnął małą rączkę w stronę Koyana. Bez namysłu Koyan podał mu palec. Miguel chwycił go mocno, a Koyan poczuł coś, czego nie czuł od lat. Protective instinct. Lubi cię, powiedziała Winona z uśmiechem. Jest tylko dzieckiem. Nie wie, co robi. Dzieci wiedzą więcej niż myślisz. Czują dobre serca. Tej nocy Koyan po raz pierwszy od śmierci Ayana nie pił whisky przed snem. Nie potrzebował. Po raz pierwszy sen przyszedł naturalnie. Trzy dni zamieniły się w tydzień. Tydzień w dwa. Winona powoli odzyskiwała siły, a jej syn, którego nazwała Miguel, rósł jak na drożdżach. Koyan obserwował ich z bezpiecznej odległości, ale nie mógł nie zauważyć, jak jego dom się zmieniał. Winona gotowała posiłki, które pachniały przyprawami, których Koyan nie znał. Prała ubrania w rzece i wieszała je na sznurze, który rozciągnęła między dwoma drzewami. Śpiewała cicho do dziecka w języku, którego Koyan nie rozumiał, ale który brzmiał jak muzyka. Po raz pierwszy od śmierci Ayana dom znów miał duszę. Ale Koyan starał się nie przywiązywać. Winona była tymczasowa. Gdy tylko odzyska siły, odejdzie i on znów będzie sam. To było bezpieczniejsze dla wszystkich. Pewnego wieczoru, gdy Winona karmiła Miguela, zapytała: Dlaczego żyjesz sam? Gdzie jest twoja rodzina? Koyan zatrzymał się w pół kroku do drzwi. Nikt nie pytał go o to od lat. Umarła, odpowiedział krótko. Osiem lat temu. Przykro mi, powiedziała Winona cicho. Musiałeś ją bardzo kochać. Koyan nie odpowiedział, ale jego milczenie było wymowne. Wyszedł na werandę i usiadł na starym krześle, które służyło mu przez lata jako jedyne towarzystwo. Winona wyszła za nim, niosąc Miguela. Usiadła na schodach, nie próbując się zbliżyć. Ja też kogoś straciłam, powiedziała cicho. Dlatego rozumiem milczenie. Koyan spojrzał na nią. W świetle gwiazd wyglądała młodo i pięknie, ale też smutno.
Ojca dziecka, Winona skinęła głową. Nazywał się Carlos. To było skomplikowane. Nie powiedziała więcej, ale Koyan zobaczył, jak jej ręce zacisnęły się na dziecku. Jakąkolwiek była historia Carlosa, nie była dobra. Tej nocy, po raz pierwszy od lat, Koyan nie śnił o Ajaną. Następnego ranka Koyan obudził się od zapachu. Po raz pierwszy od ośmiu lat jego dom pachniał czymś innym niż kurzem i samotnością. Winona robiła tortille na jego starej patelni, a Miguel leżał w koszyku wyściełanym czystymi szmontami. Dzień dobry, powiedziała Winona, nie odwracając się od kuchenki. Koyan mruknął coś w odpowiedzi. Nie był przyzwyczajony do porannych rozmów. Przez następne dni obserwował ją z daleka. Sposób, w jaki składała jego ubrania, nie tylko czysto, ale z szacunkiem. Jak karmiła kurczaki, rozmawiając z nimi po cichu. Jak poprawiała kwiaty na grobie Ajana, który był widoczny z okna kuchni. Była piękna, powiedziała pewnego dnia, patrząc na mały drewniany krzyż. Koyan zatrzymał się w drzwiach. Skąd wiesz? Bo tylko piękna kobieta mogłaby sprawić, że mężczyzna tak ją kocha, że zapomina, jak żyć bez niej. Te słowa uderzyły Koyana jak pięść. Nikt nigdy nie rozumiał jego bólu tak jasno. Śnił o płaczu dziecka, o śpiewie Winony, o sposobie, w jaki jego dom brzmiał, gdy nie był w nim sam. Ale historia tutaj się nie kończyła, bo czasem przeszłość nie pozwala odejść tak łatwo. Piątego dnia pobytu Winony w chacie, gdy Koyan pracował przy ogrodzeniu, dostrzegł kurz na horyzoncie. Jeździec, samotny, ale jadący szybko w stronę jego rancho. Koyan wziął rifle i wyszedł na spotkanie. To był młody Meksykanin, może dwadzieścia lat, z potem na twarzy i strachem w oczach. Senior, powiedział zsiadając z konia, muszę z panem porozmawiać o kobiecie. Jakiej kobiecie? Winona Luta Herrera. Słyszałem, że może tu być. Koyan nie zmienił wyrazu twarzy. Nie znam takiej kobiety. Młodzieniec rozejrzał się nerwowo. Senior, jeśli tu jest, to jest w niebezpieczeństwie. Bracia Mendoza jadą tutaj. Mają ze sobą ludzi z miasta. Nie będą negocjować. Kim jesteś? Rodrigo Vega. Byłem przyjacielem Carlosa przed jego śmiercią. Wiem, co naprawdę się stało. Wiem, że Winona nie zabija go z premedytacją. Koyan opuścił rifle. Mów dalej. Carlos był pijany, agresywny. Zobaczył, jak bił ją tej nocy. Rodrigo to była samoobrona. Ale jego bracia mówią inaczej. Chcą dziecko i chcą zemstę.
Kiedy przyjadą? Jutro. Może pojutrze. Senior, musi pan jej pomóc uciec. Tej nocy Koyan nie powiedział Winonie o wizycie Rodrigo, ale przygotowywał się do wojny. Trzeci tydzień pobytu Winony zaczął się od jej opowieści. Siedziała przy kominku, karmiąc Miguela, gdy postanowiła opowiedzieć Koyanowi prawdę. Nazywam się Winona Luta Herrera, zaczęła cicho. Mój ojciec był mieszanej krwi, matka z plemienia. Mieszkaliśmy w małej wiosce w dolinie. Gdy miałam osiemnaście lat, poznałam Carlosa Mendoza. Był starszy, miał ziemię, wydawał się dobry. Przerwała, żeby uspokoić dziecko. Na początku był łagodny, ale po ślubie zmienił się. Pił, stawał się agresywny. Gdy zaszłam w ciążę, było jeszcze gorzej. Mówił, że jeśli nie urodzę mu syna, zabije mnie. Koyan zacisnął pięści. Znał mężczyzn takich jak Carlos. Gdy urodził się Miguel, Carlos wpadł w szał. Chciał dziedzica, nie bękarta mieszanej krwi, jak go nazywał. Tej nocy pobił mnie tak mocno, że myślałam, że umrę. Winona dotknęła blizny na swojej twarzy. Powiedziałam mu, żeby odszedł, że już go nie chcę w moim życiu. Oszalał, pchnął mnie, ja go pchnęłam z powrotem. Upadł, uderzył głową o kominek. Umarł natychmiast. Jego bracia przyszli następnego dnia. Powiedzieli, że go zamordowałam, że chcą dziecko, żeby wychować je jako Mendoza. Uciekłam w nocy. Dlaczego przyszłaś tutaj? Słyszałam o mężczyźnie, który żyje sam, który nikomu nie przeszkadza. Pomyślałam, że może, może mogłabym się tu ukryć, dopóki nie minie niebezpieczeństwo. Koyan patrzył na tę młodą kobietę, która przeszła przez piekło i nadal miała siłę walczyć o swoje dziecko. Przypominała mu Ayanę, nie wyglądem, ale duchem. Bracia nie odpuszczą, powiedział. Wiem, dlatego odejdę jutro. Nie, powiedział Koyan, zaskakując siebie samego. Zostaniesz. Ale zostaniesz, powtórzył. A ja zajmę się Mendoza. Winona patrzyła na niego ze zdumieniem. Dlaczego? Nie znasz mnie. Nie jesteś mi nic winien. Koyan pomyślał o Ayaną, o latach samotności, o sposobie, w jaki Winona przywróciła życie jego domowi. Może już czas przestać uciekać, powiedział cicho. Następnego ranka Koyan podjął decyzję, która zmieniła wszystko. Zamiast czekać na problemy, postanowił je wyprzedzić. Pojechał do miasta i znalazł Rodrigo Vega w kantinie. Młody Meksykanin siedział sam, pijąc tequilę drżącymi rękami.
Powiedz mi wszystko o braciach Mendoza, powiedział Koyan, siadając naprzeciw. Rodrigo podniósł głowę. Senior, czy ona naprawdę u pana mieszka? Powiedz mi o braciach. Diego to najstarszy, bezwzględny, ale głupi. Ramon to środkowy, ma mózg, ale nie odwagę. Alejandro, najmłodszy, to prawdziwe niebezpieczeństwo. Zabił już trzech mężczyzn w pojedynkach. Ile mają ludzi? Diego może zebrać dziesięciu, ale Alejandro potrzebuje tylko siebie. Koyan skinął głową. Będą chcieli walczyć czy negocjować? Alejandro nie negocjuje. On bierze to, czego chce. Tej nocy Koyan powiedział Winonie prawdę o nadchodzącym zagrożeniu. Spodziewał się łez, strachu, może próśb o ucieczkę. Zamiast tego Winona spojrzała mu w oczy i powiedziała: To nie twoja walka, Koyan. Stała się moją, gdy pozwoliłem wam zostać. Nie chcę, żebyś umarł z mojego powodu. A ja nie chcę żyć bez powodu. Tydzień później bracia Mendoza wrócili. Tym razem było ich sześciu. Przywieźli posiłki z miasta. Koyan był przygotowany. Zbudował barykady wokół chaty. Sprawdził amunicję, przygotował dodatkową broń. Ale najważniejsze, poprosił o pomoc starego przyjaciela. Tom Anderson, były szeryf z Kızıldere, przyjechał z dwoma zastępcami. Byli to jedyni mężczyźni, którym Koyan ufał. To nie będzie łatwa walka, powiedział Tom. Mendoza mają pieniądze, wpływy. Ale my mamy prawdę, odpowiedział Koyan. I prawo. Gdy bracia przyjechali, Koyan wyszedł im naprzeciw. Ale tym razem nie był sam. Diego Mendoza, powiedział szeryf Anderson, jesteś aresztowany za szantaż i groźby. Jaką masz władzę? Zapytał Diego. Władzę prawa. Winona Luta złożyła oficjalne zeznania o śmierci twojego brata. To była samoobrona. Kłamstwa. Są świadkowie, powiedział Koyan spokojnie. Doktor, który zbadał jej obrażenia. Sąsiad, który słyszał krzyki. Prawda wychodzi na jaw. Diego spojrzał na swoich ludzi. Było ich więcej, ale teraz stali naprzeciw prawa. To nie koniec, Sapa, warknął. Ta kobieta będzie nasza. Nie, odpowiedział Koyan, a w jego głosie była stal. Ta kobieta jest moja i nikt jej nie tknie. Było to pierwsze publiczne oświadczenie Koyana od ośmiu lat. Słowa zawisły w powietrzu jak wyrok. Diego próbował jeszcze protestować, ale szeryf Anderson założył mu kajdanki. Pozostali bracia odjechali, gdy zobaczyli, że przegrali.
Ale tego wieczoru Koyan nie mógł spać. Chodził po chacie jak caged zwierzę, sprawdzając okna, drzwi, słuchając każdego szelestu. Winona obserwowała go z łóżka, trzymając Miguel na rękach. Boisz się, że wrócą, powiedziała cicho. Nie o siebie się boję. Wiem. Winona wstała i podeszła do niego. Koyan, przez osiem lat żyłeś bez strachu, bo nie miałeś niczego do stracenia. A teraz? Teraz masz wszystko do stracenia. I to cię przeraża. Koyan spojrzał na nią. Ta młoda kobieta rozumiała go lepiej niż ludzie, których znał od lat. Co jeśli nie będę mógł was ochronić? To nie ty jesteś odpowiedzialny za ochronę całego świata, odpowiedziała Winona. Jesteś odpowiedzialny tylko za miłość. Resztę zostawiamy losowi. Te słowa uspokoiły Koyana bardziej niż jakakolwiek broń. Tej nocy Winona znalazła Koyana siedzącego pod starym dębem, w tym samym miejscu, gdzie ją znalazł. O czym myślisz? Zapytała, siadając obok niego z Miguelem na rękach. O tym, jak zmienia się życie, odpowiedział. Miesiąc temu byłem pewien, że umrę sam. A teraz? Koyan spojrzał na nią. W świetle księżyca wyglądała pięknie, ale też krucho. Teraz nie jestem pewien niczego. Winona położyła rękę na jego ramieniu. Koyan Sapa, uratowałeś mi życie, ale chcę, żebyś wiedział. Nie zostanę z wdzięczności. Zostanę tylko, jeśli mnie chcesz. Chcesz zostać? Tak, ale nie jako gość, jako, jako twoja rodzina. Koyan odwrócił się do niej. W jej oczach nie było desperacji, tylko nadzieja. Nie wiem, jak być mężem ponownie, powiedział szczerze. Ja też nie wiem, jak być żoną ponownie, odpowiedziała Winona. Ale możemy się tego nauczyć razem. Koyan wyciągnął rękę. Winona wzięła ją w swoją. Jej skóra była ciepła, żywa. Jak miała na imię twoja żona? Zapytała cicho. Ajana oznaczało wieczny kwiat. Miałeś szczęście, że ją miałeś. Tak, a teraz mam szczęście, że mam ciebie. Pocałowali się pod starym dębem. Pierwszy pocałunek Koyana od ośmiu lat. Smakował nadzieją. Rok później Koyan i Winona pobrali się w małym kościele w Kızıldere. Miguel robił pierwsze kroki po podwórku, a Winona była w ciąży z ich drugim dzieckiem. Ludzie z miasteczka, którzy kiedyś unikali Koyana, teraz przychodzili kupować jego konie i prosić o radę. Winona stała się szanowanym członkiem społeczności, pomagała przy porodach i leczyła chorych ziołami. Czy kiedykolwiek żałujesz? Zapytał pewnego wieczoru Koyan.
Czego? Że przygarnąłem obcą z dzieckiem. Koyan objął żonę i spojrzał na swoje dzieci. Miguel biegał za kurczakami, a ich córka Emma spała w kołysce. Jedyną rzeczą, której żałuję, powiedział, jest to, że nie wyszedłem tej nocy pięć minut wcześniej. Prawdziwa zmiana w życiu Koyana przyszła nie od razu, ale powoli, jak wschód słońca. Pierwszą osobą, która zaakceptowała jego nową rodzinę, była stara Maria Santos, właścicielka sklepu w Kızıldere. Ten mężczyzna wreszcie się obudził, powiedziała do swojego męża, gdy Koyan przyszedł po zapasy z Winona i Miguel. Potem była Doña Carmen, położna, która pomogła przy narodzinach ich córki Emma. Ta kobieta ma dobre serce, orzekła, i silne ręce. Będzie dobra dla tego miasteczka. Ale nie wszyscy byli tak wyrozumiali. Niektórzy mężczyźni szeptali za plecami Koyana. Przygarnął obcą z bękarem. Zapomniał o zmarłej żonie. Koyan słyszał szepty, ale już go nie bolały. Miał coś ważniejszego od opinii ludzi. Miał rodzinę. Pewnego niedzielnego poranka, gdy rodzina Sapa szła na mszę, stary ksiądz Padre Francisco podszedł do nich. Koyan, powiedział z uśmiechem, dobrze cię widzieć wśród żywych. Dziękuję, padre. Ta kobieta przywróciła ci życie, a Jana byłaby dumna. To były słowa, których Koyan potrzebował usłyszeć, że można kochać ponownie, nie zapominając o pierwszej miłości. Winona roześmiała się. Może przeznaczenie wiedziało dokładnie, kiedy cię wysłać. Tej nocy, gdy Koyan kładł się do łóżka obok żony, pomyślał o starym przysłowiu. Czasem trzeba stracić wszystko, żeby zrozumieć, co naprawdę ma znaczenie. A Jana dała mu miłość. Winona dała mu drugą szansę. A Miguel i Emma dali mu przyszłość. Pod starym dębem, gdzie kiedyś znalazł umierającą kobietę, teraz rosły kwiaty, które Winona sadziła każdej wiosny. To było ich miejsce. Miejsce, gdzie życie Koyana zaczęło się na nowo. Bo czasem największe błogosławieństwa przychodzą w najmniej oczekiwanych momentach. Czasem trzeba złamać wszystkie swoje zasady, żeby odkryć, kim naprawdę jesteś. I czasem czterdziestopięcioletni mężczyzna, który przestał wierzyć w miłość, może znaleźć ją pod starym drzewem, w ramionach kobiety, która też przestała wierzyć w drugą szansę. Ale historia Koyana Sapa i Winona Luta dopiero się zaczynała, bo prawdziwa miłość nie kończy się i żyli długo i szczęśliwie. Zaczyna się od tego momentu. Dziesięć lat później, gdy ich dzieci dorastały i Koyan uczył Miguela jeździć konno, Winona zapytała go: czy pamiętasz tę pierwszą noc pod dębem?
Każdy szczegół, odpowiedział Koyan. Co myślałeś, gdy mnie zobaczyłeś? Koyan uśmiechnął się. Coś, co robił teraz często. Myślałem, że to sen albo koszmar. Nie byłem pewien. A teraz? Koyan spojrzał na swoją rodzinę. Winona uczącą Emma szycia, Miguel pomagający przy koniach, ich najmłodszego syna Carlos śpiącego w cieniu werandy. Teraz wiem, że to był cud, powiedział. Mój drugi cud w życiu. Drugi? Pierwszy był, gdy poznałem Ajanę. Drugi, gdy znalazłem ciebie. Winona objęła męża. A mój pierwszy cud, powiedziała, był, gdy dotarłam do tego dębu żywa. Drugi, gdy ty wyszedłeś tej nocy i nie odeszedłeś. Koyan pocałował żonę w czoło. Czy wiesz, co mi powiedział dziś Miguel? Co? Zapytał, czy może nazwać dąb drzewem rodziny, bo to tam się wszystko zaczęło. Winona roześmiała się. To piękna nazwa. Tak myślę. I tak rodzina Sapa mieszkała w dolinie Kızıldere, pod ochroną starego dębu, który widział narodziny ich miłości. Ludzie z miasteczka opowiadali tę historię dzieciom, o tym, jak samotny mężczyzna znalazł rodzinę pod drzewem i jak miłość może rozkwitnąć nawet w najtwardszej ziemi. Bo czasem to, co wydaje się końcem, jest tylko początkiem. I czasem najlepsze historie zaczynają się od słów. Ale tej nocy było inaczej.